Ja, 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 ja. Nie pytają cię o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły. Pytają o dwa miliardy, co poszły na T V PiS. Brrr, co za skandal, styczeń, luty, marzec, kwiecień, Maybach. Grałem w MyClub za opóźnienie, sorry, może nawet bym to Hot szesnaście rozpierdolił, gdybym nie był tak uzależniony od konsoli, albo gdybym nie był takim nerdem, jak kto woli. Dziękuję za potrójną platynę, mam płatny urlop, ale już trudno na winę, choć o kwarantannie powiedziano wszystko. Hmm. Mój nowy Thermomix, yo, w trzy minuty robi zdrowe naleśniki. Chyba nawet to jest ciekawsze niż Fryderyki. QUEBONAFIDE i ti pieprzyć. Pierwszy rząd to jest nowy prąd, nowy prąd, to nowy prąd. A ty dalej siedzisz jak ten pojebany Amish i się żalisz do ziomali, że nie czaisz nowej fali. Jak można było tę muzykę brutalnie poplamić, też tego nie wiem, stary, przyszedłem tu to podpalić. Masz pięciu twardych ziomków, którzy trzymają gardę i pięciu słabych, żeby twardzi wyglądali przy nich jeszcze twardziej. Tak dla mnie wygląda dzisiaj rap. Ho, do góry łapa, no i skacz. Masz pięciu twardych ziomków, którzy trzymają gardę i pięciu słabych, żeby twardzi wyglądali przy nich jeszcze twardziej. Tak dla mnie wygląda dzisiaj rap. Wow, do góry łapa, no i skacz. Hej. Do góry łapa, no i skacz. Do góry łapa, no i skacz. Brr.